Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Puszcza Niepołomice zmierzy się z Rakowem Częstochowa.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Takim składem zaczyna Puszcza Niepołomice. Czego możemy się po nich spodziewać, Jacku?
Nie jest to drużyna, która rzucałaby się na przeciwnika i chciała go stłamsić. Sądzę raczej, że skryje się za podwójną gardą, zagęści przed pole bramki, będzie się starała zamknąć przed rywalem dostęp do własnej szesnastki. To ryzykowna taktyka, ale przy odpowiedniej koncentracji i zaangażowaniu całego zespołu może się sprawdzić.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Bomba w górę! Gramy! Cholewiak szuka sobie teraz miejsca do ataku. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Zobaczmy, to nie była łatwa piłka, ale udało się obrócić i zręcznie trafić do bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Fran Tudor.
Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Cholewiak. Podanie do Cholewiaka. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Fran Tudor. Uderza na bramkę. A jednak blokuje to. Wspaniale. Traci teraz piłkę, Puszcza. Tudor. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Ładnie, za plecy obrońców. Bardzo dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Utrudniają mu rozegranie. Cholewiak. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie najlepsza interwencja w obronie. Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda. Abramowicz. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Może coś być z tego podania. Ależ tutaj kapitalny blok. Jean Carlos.
Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Ma stuprocentową szansę! Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. To była naprawdę dobra pierwsza połowa. Występ z pewnością podobał się fanom.
Nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś dobrze. Ta bramka na prowadzenie tylko to potwierdza.
Piłka w grze. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Ekipa Rakowa Częstochowa przystępuje do niej z zamiarem odrobienia jednobramkowej straty. Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Prostopadłe podanie. Szansa! Teraz może być groźnie. Będzie strzał, uwaga! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Głęboka ta centra z narożnika. Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Fran Tudor. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry.
Nathan Walker celebrating his birthday today from Dad and Lucy.
I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary.
Dobra akcja, obrona może być w opałach. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę. Cholewiak. Mateusz Cholewiak. Spokojnie rozgrywają, szukają luki w obronie. Kolejna akcja, ciekawe jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Jest próba strzału. Uwaga, to nie koniec akcji. Może być groźnie. Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Nie wrzuca w pole karne. I mamy kolejny rzut rożny. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Z tego może coś być. Teraz usiłuje sobie znaleźć miejsce, by strzelać. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Dobre przerwanie akcji rywala. Ostatnia już chyba okazja na ofensywną akcję Rakowa. Wciąż szukają wyrównującej bramki. Może coś być z tego podania. Chorągiewka w górze, ale mogliśmy się tego spodziewać.
Tak, ewidentny spalony. Nie można tu było liczyć na uznanie tej bramki.
Sztab trenerski Puszczy przygotowuje zmiany w składzie. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Piłka już w trzeciej tercji. Ostatnia szansa, żeby coś tu ugrać. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Puszcza atakuje skrzydłem. Mają miejsce. Mamy strzał! I piłka wyszła poza linię końcową. Rzut rożny. Wydaje się, że Puszcza sięgnie po świeże siły. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Tudor. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
Rusza więc pierwsza połowa. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie...
Będzie strzał, uwaga! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości...
Może coś być z tego podania. Chorągiewka w górze, ale mogliśmy się tego spodziewać.
Tak, ewidentny spalony. Nie można tu by...